Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodów w Twoim domu.
We wtorek, 1 kwietnia w oranżerii Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego rozstrzygnięto konkurs dla dzieci z okazji Światowego Dnia Wody. Organizatorem było miasto Pruszków, które zaprosiło do zabawy przedszkolaki oraz uczniów z lokalnych placówek.
Tym razem głównym tematem przewodnim była ochrona lodowców. Lodowców jako już, no niestety, ginących, można powiedzieć, form naszych zjawisk naturalnych, w których dzisiaj mamy 69% wartości wody słodkiej. Starsza młodzież zaskoczyła nas trochę takim podejściem codziennego użytkowania wody, dbania o nią, dbania o każdą kropelkę, a jednocześnie zastosowania nowoczesnych urządzeń do tego, żeby jednak je wykorzystywać i dbać o każdy decymetr sześcienny wody użytkowej. Jeżeli chodzi o młodsze prezentacje, to jednak to estetyka, twórcza kreacja i podejście takie animacyjne do tego, w jaki sposób można zwrócić uwagę na ginące lodowce.
Uczestnicy zostali podzieleni na trzy kategorie. Grupy przedszkolne przygotowały rysunki pod hasłem Chroń przyrodę, oszczędzaj wodę. Uczniowie klas 0-3 tworzyli prace plastyczne o tym, co trzeba wiedzieć o lodowcach. Z kolei starsza młodzież klas 4-8 nagrała filmy w formie rolek z propozycjami, jak oszczędzać wodę.
Młodzież, dzieci, ta najmłodsza bardzo lubi się utożsamiać właśnie z tą zieloną naturą, a w szczególności z otaczającym ich środowiskiem naturalnym. Stąd też łatwo za pośrednictwem ich trafić do rodziców starszego pokolenia, gdzie często sami musimy się edukować w tym zakresie, a oni pokazują nam ciekawostki, które w tym świecie natury występują.
Laureaci trzech pierwszych miejsc każdej kategorii oraz wyróżnień otrzymali prezenty w postaci sprzętu sportowo-rekreacyjnego czy gadżetów edukacyjnych. Nagrody i dyplomy wręczał zastępca prezydenta miasta w towarzystwie naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska.